Dzień dobry, tu Katarzyna Żurawska, jestem psychologiem, psychoterapeutą, terapeutą S S P, a to jest mój podcast o psychologii, psychoterapii i o codziennym życiu. Kiedy kilka lat temu urodziłam swoje pierwsze dziecko, byłam już, można powiedzieć, no, taką dojrzałą kobietą. <laughs> Skończyłam psychologię, byłam w trakcie szkoły psychoterapeutycznej. Od kilku lat pracowałam już z pacjentami w gabinecie. No, można powiedzieć, że miałam już sporo takiego doświadczenia życiowego. Moje dziecko nie było też pierwszym dzieckiem, pierwszym takim bobasem w rodzinie, więc można powiedzieć, że mniej więcej wiedziałam, z czym się wiąże to całe macierzyństwo. W ciąży sporo czytałam, interesowałam się, wydawało mi się, że no co jak co, ale jestem całkiem dobrze przygotowana do tej nowej roli, szczególnie, że no, przyszło mi na nią w życiu trochę poczekać. Niefart sprawił, że akurat cała ciąża i poród przypadły na pandemię. No ale przecież, no co, kto jak kto, dam radę. Ciąża przebiegała spokojnie, miałam wsparcie, miałam obecność męża. Poród może niekoniecznie poszedł tak, jakbym sobie to do końca zaplanowała, no ale dziecko i ja w sumie przeszliśmy przez wszystko bez szwanku, przynajmniej fizycznie. Nic tylko wkraczać w ten cały macierzyński dobrobyt. No i wtedy pojawił się on, Baby Blues. No i zmiótł mnie z tej starannie poukładanej, przygotowanej, wymarzonej planszy na kilka pierwszych, chyba nawet tygodni tego mojego wymarzonego macierzyństwa. Myślę sobie teraz z dystansem, że w dużej mierze dzięki wsparciu bliskich ten baby blues, inaczej zwany smutkiem poporodowym, nie rozwinął się u mnie w taką typową depresję poporodową. Ale wiem też, ile to doświadczenie kosztowało, ile ono kosztowało mnie, ile kosztowało moją rodzinę i jak bardzo nauczyło mnie pokory i zrozumienia dla kobiet, które w tym absolutnie niezwykłym, pięknym, wyjątkowym, ale też totalnie zmieniającym wszystko i wymagającym czasie mierzą się z depresją. Depresja poporodowa, choć jakoś zupełnie nie pasuje, wiecie, do takiego społecznie promowanego obrazu macierzyństwa, no, które pokazuje te słodkie maluchy pachnące w beżowych ubrankach i, i te mamy, które z uśmiechem na twarzy karmią przytulonego do piersi malucha.
No to mimo tego wszystkiego ta depresja wcale nie jest czymś super rzadkim. Statystyki podają, że depresja poporodowa dotyka piętnastu do dwudziestu procent matek. No a przecież te statystyki biorą się też z tego, że te matki się gdzieś zgłaszają o pomoc. Pewnie część z nich się nie zgłasza, więc trudno powiedzieć, ile ich naprawdę jest. Około osiemdziesiąt procent kobiet po porodzie doświadcza tego wspomnianego wcześniej baby bluesa, czyli smutku poporodowego. Ten baby blues to jest taki stan przygnębienia, przytłoczenia, poczucia zagubienia, płaczliwości, takich wahań nastrojów dynamicznych, które pojawiają się zwykle koło trzeciego, czwartego dnia po porodzie i mijają, przynajmniej powinny minąć po dwóch, czasem trzech tygodniach. Niestety czasami, jeżeli kobieta nie dostanie wsparcia albo wchodzą jeszcze jakieś inne dodatkowe czynniki, no to ten baby blues może potrafi rozwinąć się w coś poważniejszego, czyli w depresję i wtedy, słuchajcie, naprawdę nie ma na co czekać. Trzeba się zwrócić po pomoc, nie czekać, że może jeszcze tydzień, że jeszcze może dwa, a może jeszcze miesiąc. Nie, trzeba iść po pomoc, bo to jest wasz czas, czas, którego nikt wam nigdy nie odda. Czas wasz, waszego dziecka i waszej rodziny. Zdarza się, że te objawy depresji pojawiają się bardzo wcześnie, czyli pojawiają się w zasadzie jeszcze w trakcie połogu, czyli tych pierwszych dwóch, trzech miesięcy po porodzie. Ale zdarza się też tak, że depresja i jej objawy występują dopiero po pół roku, a są też przypadki, że pojawiają się dopiero rok po urodzeniu dziecka, więc tutaj nie ma reguł. Jakie są objawy depresji poporodowej, czyli na co zwrócić uwagę i kiedy szukać pomocy albo kiedy jakoś proponować pomoc, czasem profesjonalną pomoc kobiecie, którą mamy w swoim otoczeniu. No pierwszy taki bardzo klasyczny objaw, wspólny w zasadzie do, dla wszystkich rodzajów depresji, to jest obniżenie nastroju, smutek, płaczliwość. I te doświadczenia, one dominują w takim obrazie codzienności, obejmują większość dnia. Podenerwowanie, czyli takie wewnętrzne poczucie rozdrażnienia, napięcia, niepokoju, poczucie takiego bycia w ciągłej gotowości, w ciągłym alercie, krótki ląd, czyli taka kobieta bardzo szybko się denerwuje, szybko wybucha, ale też łatwo płacze, czyli te, te emocje znowu są takie bardzo labilne.
Kolejny taki w zasadzie cały zespół objawów to są trudności w budowaniu relacji, w budowaniu więzi z tym nowonarodzonym dzieckiem. Uczucia, które się pojawiają wtedy wobec dziecka, one w dużej mierze są takie ambiwalentne. Raz kocham nad życie, raz żałuję, że się urodziło. I to z kolei uruchamia potężne, takie masywne poczucie wstydu i poczucie winy. Dominują takie poczucie przytłoczenia. Pojawiają się takie natrętne, nawracające myśli. Ja się do tego nie nadaję, co ze mnie za matka, przecież każda matka kocha swoje dziecko, a ja co? A ja tu chyba nie umiem, ja się do tej roli nie pisałam, nie potrafię być matką, jestem złą matką i tak dalej, i tak dalej. I te myśli to nie jest coś, co wpada raz na jakiś czas, bo pewnie każda z nas raz na jakiś czas mierzy się z takim scenariuszem w głowie, ale one są w miarę stałe i takie pogłębiające się. Specyficzne jest też to, że kobieta bardzo surowo ocenia swoje macierzyństwo i siebie jako matkę. Kwestionuje swoje umiejętności, szybko się frustruje, szybko się obwinia. No i to z kolei, no wiecie, wpływa na dziecko, które w tym okresie jest w zasadzie jak taka gąbka chłonąca sygnały, emocje płynące od mamy. No i jak ta mama jest napięta, przygnębiona, niepewna, przytłoczona, no to dziecko też reaguje napięciem i to napędza takie okropne cykle, na przykład problemów z karmieniem, czy na przykład problemów z zasypianiem, z kojeniem płaczu, co jest bardzo trudne dla matki i tu jest naprawdę konieczne wsparcie drugiej osoby, wsparcie partnera, babci, przyjaciółki, siostry, ale takie życzliwe wsparcie, takie pełne empatii, zrozumienia i docenienia roli tej mamy, jej starań, bo one są, tylko ona ich często nie dostrzega i po- pozwala się no, złapać w ten taki no, niszczący cykl. Kolejne objawy to jest takie poczucie, że chciałoby się uciec, w ogóle wyjść, cofnąć czas, nie musieć się z tym wszystkim mierzyć. Mogą się pojawiać takie poczucia no, jakiejś fatalnej pomyłki, że to w ogóle nie tak miało być, że w co ja się w ogóle wpakowałam, że co się stało z moim życiem. To jest takie paniczne wręcz uczucie, no bo sprawa już jest przesądzona, no dziecko jest, nie da się tego cofnąć, nie da się temu zaprzeczyć. Codziennie się z tym faktem kobieta konfrontuje. No i temu wszystkiemu towarzyszy też takie bardzo silne poczucie osamotnienia. Osamotnienia w tej roli, osamotnienia w tych emocjach.
Z drugiej strony pojawia się też taki objaw jak takie stałe, dręczące zamartwianie się o dziecko, o jego zdrowie, o jego rozwój. To generuje takie ciągłe napięcie, ciągłą czujność, która głównie fokusuje się na tym, czy ja aby na pewno wszystko robię dobrze, czy ja wszystko robię okej. No i to jest bardzo wykańczające. Kolejne objawy, takie też wspólne w sumie dla różnych rodzajów depresji, to jest spadek zainteresowań. To jest to, że te rzeczy, które kiedyś cieszyły, które kiedyś koiły, które kiedyś poprawiały humor, no to teraz jakoś przestaje działać. Nie ma w zasadzie sposobu, nie ma metody na poprawienie sobie nastroju, na odpoczynek, na znalezienie ulgi. Mogą się pojawiać problemy z apaty-, z apetytem w obie strony, czyli to, że nie mam ochoty jeść, ale też, że jem za dużo. Problemy ze snem. Trudno jest na przykład zasnąć kobiecie po tym, jak wstaje w nocy, jak wybudza się w nocy do dziecka. To wszystko bardzo utrudnia też w odzyskaniu takich fizycznych sił po porodzie. No i właśnie, za tym idzie takie ciągłe poczucie zmęczenia, przemęczenia, braku sił, za tym idą problemy z koncentracją. No wiecie, to jest taka lawi-, lawina, taka kaskada się uruchamia. Mogą też pojawiać się takie nawracające myśli o śmierci, no właśnie na, na, na kanwie tego, że ja chcę, żeby to się już skończyło, żeby tego nie było. No a w takich trudnych przypadkach też plany czy wręcz próby samobójcze. No i teraz tak, jeśli jesteś młodą mamą, no to wiesz, że część z tych rzeczy, które wymieniłam, no, no to jest albo bywa jakiś tam kawałek krajobrazu tego wczesnego macierzyństwa, no bo jest zmęczenie, jest niepewność co do roli, jest trochę lęku, są problemy ze snem. To, to wszystko jakoś się pokazuje, ale jeśli te objawy się nasilają, obejmują większą część dnia, trwają dłużej niż cztery tygodnie, mów. Powiedz komuś o tym, co przeżywasz i po-, poszukaj pomocy. To nie jest normalny krajobraz rodzicielstwa. On tak nie powinien wyglądać i masz prawo do tego, żeby odzyskać, uratować ten czas dla siebie i dla twojego dziecka, i dla twojej rodziny. To, co jeszcze warto <clears throat> mieć na uwadze, kiedy rozmawiamy o depresji poporodowej, to czynniki ryzyka, czyli kiedy jest większe prawdopodobieństwo wystąpienia depresji właśnie po urodzeniu dziecka. To może być szczególnie ważne, jeżeli jakoś przygotowujesz się do roli mamy albo masz w swoim otoczeniu kobiety, które, nie wiem, są w ciąży, jakoś są tobie bliskie.
To, co jest takim czynnikiem ryzyka, to przede wszystkim trudne doświadczenia w trakcie ciąży i w okresie okołoporodowym. I to mogą być bardzo różne wydarzenia. Jakaś śmierć bliskiej osoby, utrata pracy, kryzys w związku, choroba bliskiej osoby, informacje, jakaś niepewność co do zdrowia twojego bądź twojego dziecka, trudności takie zdrowotne już po, po urodzeniu. Drugi czynnik też taki ważny i który się jakoś przekłada, to jest historia zaburzeń depresyjnych w przeszłości, czyli jeżeli kobieta przed ciążą, przed porodem cierpiała na zaburzenia depresyjne, no to jest spora szansa, aczkolwiek to nie jest jeden do jednego, że może rozwinąć się u niej, pojawić się u niej depresja poporodowa. Mówię o tym nie po to, żeby straszyć, ale po to, żeby mieć uważność, żeby móc się przygotować, żeby bardziej zadbać o siebie i wy, bliscy, żeby zadbać o tą kobietę. Kolejne takie czynniki, które mogą podnosić to ryzyko depresji poporodowej, no to jest trudna historia porodowa, czyli taki poród, z którego kobieta jakoś jest niezadowolona, który jest jakoś traumatyczny, którym jest zawiedziona i dodatkowy czynnik, nie ma się z kim tym podzielić. Albo nie ma w sobie zgody na to, żeby to jakoś omawiać, żeby się tym dzielić, żeby się wyżalić. No bo przecież wszystko dobrze się skończyło, tak? Często spotykamy się z takim komentarzem i same sobie ten komentarz fundujemy w głowie, zamykając sobie usta i tym samym też drogę do tego, żeby tą trudną historię przepracować, żeby ona nam nie, właśnie nie ciążyła. Kolejny czynnik ryzyka to są trudności w karmieniu piersią, szczególnie jeśli kobieta jakoś uznaje, że to jest ważne dla niej, dla dziecka, jakoś się nastawiała. I teraz słuchajcie, jeżeli jesteście w takim miejscu, że te trud-, albo będziecie w takim miejscu, że te trudności z karmieniem się pojawiają, nie czekajcie też. Jest w tym momencie naprawdę wiele miejsc, gdzie możecie dostać pomoc. Jest coraz więcej doradców laktacyjnych na oddziałach, są prywatne doradczynie laktacyjne czy położne, które coraz więcej o tym wiedzą, które mogą jedną wizytą, naprawdę jedną wizytą mogą Wam zmienić ten krajobraz Waszego karmienia i jednocześnie no, uratować to, tą Waszą mleczną drogę, jak to się o tym mówi, i oszczędzić i Tobie, i dziecku dużo bólu, i fizycznego, i tego emocjonalnego.
Kolejny czynnik ryzyka to jest właśnie odczuwanie bólu. Trudno jest się jakoś fajnie też emocjonalnie czuć, jak ciągle ci coś boli. Czasami kobiety mają takie przekonanie, że właśnie jak ja jestem po porodzie, jak jeszcze właśnie karmię, karmię piersią, no to absolutnie nie, żadnych w ogóle leków, nic nie mogę. To, to nie jest prawda. Jest dużo leków, które są bezpieczne, przy którym, z którymi możecie karmić, możecie kontynuować tą, tą drogę. I jeżeli bardzo Wam coś naprawdę dokucza, jeżeli ten jakiś ból Wam towarzyszy, to trzeba się nim zająć, trzeba się nim zaopiekować, zdiagnozować i trzeba go leczyć. Kolejny taki czynnik ryzyka to są wysokie oczekiwania od siebie w roli. I to są takie oczekiwania, które często powodują później no, taki rozdźwięk z rzeczywistością. No, kobieta ma jakieś pomysły na to, co to znaczy być matką, co to znaczy opiekować się noworodkiem, jak to ma wyglądać, a potem przychodzi codzienność i okazuje się, że te standardy i ta rzeczywistość to jakby nie ma opcji, żeby to się spotkało. No i to może budzić dużą frustrację, dużą niezgodę, duże takie poczucie porażki, co może być właśnie czynnikiem sprzyjającym pojawieniu się jakichś stanów depresyjnych. Czynnikiem ryzyka jest też no, trochę nasze dziecko, czyli jaki egzemplarz nam się trafi. Czasami jest tak, że dzieci są bardziej wymagające. Mówi się o tak zwanych high need babies, czyli tych wysoko wrażliwych dzieciakach, no, które są bardziej wymagające właśnie. Trudniej jest koić ich płacz, częściej się budzą w nocy, no, trudniej im jest na przykład właśnie załapać karmienie, mają kolki. To, to wszystko poza tym, że generuje taki bardzo konkretny wysiłek fizyczny, wpływa też na nasz stan psychiczny i może być takim, no, taką, taką porządną dla nas trudnością. I uwaga, wtedy to nie jest robota dla jednej osoby. W ogóle wychowanie dziecka to nie bardzo jest robota dla jednej osoby, ale szczególnie jeśli mierzymy się z tym, że mamy wymagającego malucha. Mówmy o tym, prośmy o pomoc. To nie jest żadna nasza wina, że my coś robimy nie tak. Czasami po prostu trzeba wziąć wsparcie i pozwolić sobie pomóc, jeśli tylko jest taka możliwość. I jeszcze takie dwa czynniki ryzyka to są trudności w relacji z partnerem i brak wsparcia ze strony partnera i bliskich. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Będę o tym jeszcze mówić, że kiedy rodzi się dziecko, to wszyscy się bardzo na nim koncentrują, a to tej mamie trzeba też udzielić wsparcia. Ona potrzebuje pomocy, ona potrzebuje być zauważona, ona potrzebuje odciążenia też takiego bardzo praktycznego.
No i ostatni czynnik ryzyka, który mi przychodzi na ten moment do głowy, to są też takie trudne relacje z własną mamą, z własną matką. To jest tak, że ten czas ciąży i macierzyństwa, szczególnie myślę sobie z pierwszym dzieckiem, on nas bardzo wprost odnosi do naszej relacji z naszą własną matką. Często nas regresuje w tej relacji. Często powoduje, że jeżeli miałyśmy jakieś niezałatwione sprawy, jakieś niedogadane konflikty, jakieś trudy i żale, że to nam wtedy jakoś wychodzi na powierzchnię. I jeżeli się z tym jakoś nie zmierzymy, nie rozprawimy, no to może też generować dalsze trudności w formie depresji i też takie trudności w naszym wiązaniu się z naszym dzieckiem. No i teraz tak, co robić, kiedy widzisz, że no, masz takie sygnały, widzisz, te, dostrzegasz te objawy u siebie, które cię lokują jakoś w tej grupie ryzyka, albo że, które mówią, podpowiadają ci wprost, że no to, z czym ja się mierzę, to już może być depresja. Pierwsze, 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 mów, komunikuj, proś. Mów bliskim, partnerowi, przyjaciółce, siostrze, matce, pielęgniarce środowiskowej, jak się czujesz. Mów, że coś cię niepokoi. Mów, z czym ci jest ciężko. Nie zostawaj z tym swoim dramatem sama, bo to jest dramat. Kobiety często, wiecie, tak trzymają się, dopóki, nie wiem, dziadkowie jeszcze nie wyjadą, no bo co by powiedzieli, że ja tu jakoś sobie tak nie radzę. Kiedy koleżanka wpada, no bo przecież no kto jak kto, ale ja. Póki na przykład mąż nie wyjdzie do pracy, no bo co by on sobie o mnie pomyślał? I mnóstwo innych tam historii. No i rozpadają się dopiero wtedy, kiedy za wszystkimi dorosłymi zamkną się już drzwi, a one zostają sam na sam z dzieckiem w czterech ścianach. Angażuj bliskich w praktyczną pomoc w codzienności, w gotowanie, pranie, sprzątanie, spacery z dzieckiem. Naprawdę nie musisz, a wręcz nie powinnaś być z tym wszystkim sama. Co jeszcze robić? Jak sobie pomóc? Rozmawiaj z innymi kobietami, z innymi mamami, które mogą przechodzić przez jakoś podobne rzeczy albo przechodziły przez podobne rzeczy. Wiecie, my, my się często boimy odsłonić z tym, że nam jest w tym macierzyństwie jakoś tak trudno, ciężko, niewygodnie, bo nam się wydaje, że te wszystkie inne mamy, co to my je mijamy na spacerze, w Jordanku czy na Instagramie obserwujemy, to one na pewno nie mają takich trudności. One na pewno nie mają takich myśli jak ja. One na pewno ogarniają, a kupa ich dziecka pachnie fiołkami.
Tylko że to są kłamstwa. Tak bardzo wprost, kłamstwa. I te kłamstwa trzymają nas w takich więzieniach, w więzieniach naszych domów, naszych przekonań, takiego poczucia winy i poczucia wstydu. A wiecie, co jest najlepszym lekarstwem na poczucie winy i na wstyd? Prawda. Czyli zaryzykuj i podziel się tym kawałkiem swojego trudu. To nie chodzi o to, że od razu masz, wiesz, wylewać serce. Jeżeli jest ci trudno, to uchyl drzwi, uchyl rąbka, powiedz trochę, ale prawdy. I może się okazać, że twoja sąsiadka ma podobnie. I tak naprawdę obie siebie potrzebujecie. No i teraz, jeżeli czujesz, że ten twój krajobraz po urodzeniu dziecka, on zamiast jakoś wracać na takie dobre tory, no to się nie adaptuje do tej nowej rzeczywistości, czyli jakoś dominuje w nim no ta depresja, ten ciemny obraz. Zwróć się do specjalisty, do psychologa, do psychoterapeuty, do psychiatry. Jest naprawdę dużo możliwości leczenia depresji poporodowej. Nie musisz z tym zostawać, nie musisz tego przetrwać. Nie bój się, że nie będziesz mogła karmić. To jest częsty, częsta blokada. Często kobiety się boją, że jak ja roz-, rozpocznę leczenie, to będę musiała odstawić dziecko. Nie, nie, nie będziesz musiała. Jest coraz więcej świadomych psychiatrów. Znajdź takiego, który jest przyjazny karmieniu, karmieniu piersią, jeżeli to jest coś, na czym ci zależy. I możecie dobrać takie leki, taki proces, który pozwoli ci utrzymać laktację. Także walczcie o siebie, dziewczyny, nie dajcie się okraść z tego naprawdę niesamowitego czasu. A jeżeli jesteś przyjaciółką, koleżanką, partnerem, mamą, siostrą, czyli po prostu masz w swoim otoczeniu mamę, której jest jakoś trudno, gdzie masz wrażenie, ale nawet też której nie, nie jest trudno, której ci się wydaje, że wszystko jest okej, to po pierwsze powtarzaj i zapewniaj, że jesteś dobrą mamą, że świetnie sobie radzisz, że wszystkiego się nauczysz, że wszystko jest w porządku z tobą jako mamą. Nie można powiedzieć tego ani za dużo, ani za często. Nie bój się, nie rozpuścisz tej młodej mamy. To są słowa, które jeżeli płyną szczególnie od osób znaczących, to one są jak taki balsam na takie obolałe, pełne niepewności i wątpliwości i lęków serce młodej mamy.
Wspieraj w konkretnych czynnościach. Super jest mówić, ale ważne jest też robić. Zrób obiad, zabierz dziecko na spacer, posprzątaj mieszkanie, daj się wyspać, wyciągnij na kawę, zadzwoń i zapytaj, jak się czuje ta mama, nie to dziecko, bo o nie każdy pyta. Zaproponuj, że możecie, nie wiem, pójść razem do fryzjera, a ty w tym czasie zajmiesz się maluszkiem, kiedy ona będzie siedziała na, na fotelu. Tych opcji naprawdę jest mnóstwo, ale zrób coś konkretnego, co pomoże jej w jej codzienności. I pamiętaj, yy, pamiętaj o niej. Nie tylko w pierwszym miesiącu, nie tylko w pierwszym trymestrze, bo to jest tak, że kiedy te pierwsze zachwyty, te pierwsze odwiedziny się kończą, kiedy ci wszyscy dziadkowie, ciocie i znajomi już odejdą, a mąż wróci do pracy, to ona zostaje sama. Także pamiętaj o niej wtedy, kiedy ten szum nad kołyską już zacznie cichnąć. No i jeżeli widzisz, że no mama jakoś osuwa się w depresję, że to, co się z nią dzieje, jest jakoś niepokojące, albo kiedy mama sygnalizuje ci, że jest jej ciężko i że sobie jakoś nie może z tym poradzić, pomóż jej znaleźć specjalistę, pomóż jej zrobić ten pierwszy krok w stronę pomocy. To czasami jest naprawdę trudne. Ona się prawdopodobnie boi, może się wstydzi, może czuje się pokonana, może twój gest, twoja rozmowa wprost, powiedzenie: słuchaj, może pomogę ci znaleźć psychologa, może pomogę ci się umówić. To jest ten krok, którego ona potrzebuje, żeby ruszyć po pomoc. No i na koniec taka, taka myśl. Wiecie, kiedy pojawia się na świecie nowe dziecko, to to jest tak, że cały świat się na nim koncentruje. Wszyscy na nie patrzą, wszyscy się nim zachwycają, wszyscy się nim interesują. I czasami umyka nam, że dokładnie w tym samym czasie, kiedy rodzi się ten maluch, rodzi się też jego mama. Szczególnie jeśli to jest pierwsze dziecko. I często ta mama jest równie zagubiona, równie obolała i równie pełna obaw. I szczególnie w tym naszym dzisiejszym zachodnim świecie, szczególnie dużych miast, ta mama jest też często bardzo osamotniona. Dlatego zauważ mamę. Nie pomijaj dziecka, ale zauważ matkę. Ukochaj ją. To dziecko będzie kochał i będzie hołubił cały świat. Zajmij się matką. Dziecko będzie ci też za to wdzięczne.